Baronski, kanał onlygamespl, witajcie w kolejnym vlogu na kanale. Dzisiaj kilka minut chcę poświęcić Xbox Rog Ally, czyli temu handheldowemu PC-towi, który został niedawno zaprezentowany z logo Xboxa, bo co prawda wiedzieliśmy o tym, że to będzie prawdopodobnie bardzo mocna maszynka, jeden z najmocniejszych handheldów na rynku, prawdopodobnie zresztą najmocniejszy, przynajmniej w tej droższej wersji. Natomiast wydaje mi się, że nikt nie spodziewał się ceny, w jakiej zostanie wypuszczony. Ja wam muszę powiedzieć, że spodziewałem się wysokiego pułapu, ale tego, że ten Xbox Rog Ally X, czyli ta mocniejsza wersja, nawiązująca oczywiście do stacjonarnego Xboxa serii X, czyli tej mocniejszej wersji, no że ten handheldowy Xbox będzie kosztował 1050 dolarów w Stanach na premierę, no tego myślę, że chyba nikt się nie spodziewał. Oczywiście będzie dostępna też ta tańsza wersja Xbox Rog Ally po prostu, która będzie kosztować 700 dolarów, natomiast to są dalej bardzo wysokie pułapy. No i pytanie właśnie, do kogo ten sprzęt jest skierowany, bo mam wrażenie trochę, że do tych graczy, którzy na przykład na rynku PC-owym są skłonni kupować te najmocniejsze podzespoły do swoich komputerów tylko po to, żeby chociażby mieć 5-10% wzrost wydajności. Bo przecież wszyscy wiemy o tym, że te najmocniejsze, najdroższe na przykład podzespoły często odznaczają się tym, że ten wzrost wydajności wcale nie jest już jakiś porażająco duży, natomiast proste jest to, że część osób jest skłonna płacić nawet bardzo duże pieniądze po to, żeby mieć po prostu najmocniejszy sprzęt, jaki obecnie jest dostępny. No czy w tym kierunku chce iść właśnie Asus z Xboxem? Nad tym się postaram chwilę z Wami zastanowić w tym vlogu, do którego obejrzenia jak zwykle Was serdecznie zapraszam. Zanim zajmiemy się z powrotem ceną, która pewnie wywołuje największy szok, to jeszcze krótko o możliwościach tej platformy, no bo nie da się ukryć, że Xbox Rog Ally X no rzeczywiście będzie prawdopodobnie najmocniejszym handheldem tego typu PC-owym na rynku, dużo mocniejszym niż chociażby Steam Deck, oczywiście też niż Switch 2 chociażby. Natomiast tak czy inaczej, no te tabelki, które się tutaj pojawiają z podzespołami, ja wam oczywiście gdzieś to wkleję, więc możecie to oglądać w chwili obecnej. Nie będę się nimi oczywiście szczegółowo tutaj zajmował jadąc, natomiast chcę wam tylko powiedzieć, że to są podzespoły, które gwarantują najwyższą jakość na rynku, jeśli chodzi o tego typu sprzęty. No i z pewnością będzie to najlepszy sposób na ogrywanie chociażby gier PC-owych, ale nie tylko, no bo też kolejną planszę wam wrzucę, która pokazuje, że właściwie kupując tego typu handhelda będziemy mieć dostęp właściwie do wszystkich gier prawie że dostępnych na rynku, oczywiście z wyłączeniem Nintendowych. Natomiast prawda jest taka, że czy będziecie chcieli grać w gry dostępne na Xboxie, właściwie na Game Passie i w związku z tym też na tych pobocznych usługach w rodzaju chociażby Ubisoft Plus czy EA Play, to wszystko będzie tutaj dostępne. Będziemy mieć oczywiście też bibliotekę Steama, a to jednocześnie oznacza, że tam jest przecież dostęp również do gier znanych z PlayStation, no bo Sony przecież też idzie w tym kierunku, że praktycznie wszystkie swoje duże tytuły albo wypuszcza, albo zamierza wypuścić, albo już to zrobiło. No i prawda jest taka, że czy będziecie chcieli pograć sobie w God of War, Spidermana, czy w The Last of Us, to możecie to ograć właśnie za pośrednictwem Steama.
Także masa tutaj będzie dostępnych pozycji, oczywiście w formie cyfrowej, bo będzie to sprzęt wyłącznie digitalowy. Natomiast jeśli ktoś lubi tego typu biblioteki cyfrowe, no to będzie zdecydowanie miał w co grać i będzie miał w co grać w najwyższej możliwej jakości, bo domyślam się, że zarówno wydajność w tych grach, ale też chociażby ekran będzie najlepszy spośród tych wszystkich urządzeń, które obecnie mamy dostępne na rynku. Natomiast nie wiem, czy wiecie o tym, czy wiedzieliście, bo tak mam wrażenie, że sporo osób myśli, że Steam Deck to się sprzedaje w jakichś potężnych liczbach. Prawda jest taka, że jeśli chodzi o te handheldy pecetowe, to wcale nie jest aż tak różowo, dlatego że sam Steam Deck znalazł około 4 miliony nabywców, a jeśli byśmy wzięli cały ten rynek pecetowych handheldów, których przecież pojawiło się sporo, bo mamy właśnie Asusa, mamy Lenovo Legion Go i tak dalej, no to wszystko, ta pozostała cała grupa, ona się sprzedała w liczbie około 2 milionów egzemplarzy, więc tak naprawdę to nie jest jakiś masowy produkt, to jest bardziej niszowy produkt, mam wrażenie. Jeśli wszystkie te handheldy dostępne na rynku znalazły 6 milionów nabywców, no to nie jest to nie wiadomo co. Natomiast no, wydaje się, że Xbox będzie chciał iść jeszcze w większą niszę, czyli jeśli byśmy wykroili wśród tych wszystkich graczy, którzy kupowali te handheldowe pecety, tych, którym najbardziej zależy na wydajności przede wszystkim, no to tutaj Xbox będzie chciał właśnie dostarczyć swój produkt. I pytanie, ile właśnie tego typu osób się znajdzie, bo ja mam wrażenie, że według mnie, tak patrząc na to wszystko, to sukcesem będzie, jeśli ten sprzęt znajdzie nawet i pół miliona nabywców. Co prawda niektórzy wieszczą tutaj sukces na poziomie około 1 miliona, natomiast mam wrażenie, że z tego typu cenami, które zostały tutaj zaprezentowane, tego typu pułapy będą bardzo trudne do osiągnięcia. No i właśnie wróćmy do cen, bo myślę, że to budzi największe kontrowersje i zamieszanie obecnie. Tak jak wam wspomniałem, w Ameryce zostało to wycenione, znaczy prawdopodobnie, bo to są przecieki, na poziomie 1050 dolarów za wersję X, no i za tą standardową wersję 700 dolarów, co w Europie będzie miało przelicznik taki, że standardowa wersja pójdzie za około 600, tutaj sklepy podają cenę 599 euro i prawdopodobnie coś takiego dostaniemy, no a ta droższa wersja za 900, czyli 899 euro, co prawdopodobnie będzie oznaczało tyle, że jeśli chodzi o Polskę, dostaniemy pułap rzędu 4-4,5 tysiąca złotych za wersję rog Ally X Xboxa, czyli no bardzo dużo, muszę przyznać, jak za tego typu sprzęt niszowy tak naprawdę. No i właśnie powstaje to kluczowe pytanie, kto jest głównym odbiorcą. Ciekawi mnie w ogóle, czy wy, jeśli jako widzowie, czy wy planujecie w ogóle zainteresować się tymi sprzętami, czy też całkowicie sobie je odpuszczacie, czy w ogóle znajdzie się ktoś, kto powie, że tak, kupuję rog Ally X na samą premierę, wyłożę takie pieniądze, jakie po prostu będę musiał wyłożyć. Napiszcie w komentarzach, czy jesteście zainteresowani tym sprzętem, no bo ja wam muszę przyznać, że ja osobiście nie zamierzam kupować Xbox Rog Ally.
Na premierę, ale myślę, że też później także nie zamierzam tego sprzętu nabywać, dlatego że jeśli już bym miał tego typu handhelda sobie kupić, to raczej kierowałbym się znowu w stronę Steam Decka OLED albo być może jeszcze kolejnych później rewizji, natomiast niespecjalnie właśnie widzę grupę docelową dla tego Xbox Rog Ally X. W ogóle muszę Wam też przyznać, że niespecjalnie jakby widzę kierunek, w którym Microsoft chce iść, bo niby nie interesują ich właściwie sukcesy pod kątem sprzętu. Nie interesuje ich to, jak się Xboxy sprzedają, a sprzedają się przecież kilkukrotnie gorzej niż PlayStation. Natomiast jeśli tego typu sprzęt się ukazuje, jak ten Xbox Rog Ally, no to przecież ileś spotkań trzeba było odbyć, jakieś umowy podpisać, no trzeba było włożyć w to trochę wysiłku i pytanie, czy to właśnie jest tego wszystkiego warte, jeśli ten sprzęt sprzeda się w liczbie, moim zdaniem, kilkuset tysięcy egzemplarzy i to już będzie sukces. Będzie to po prostu niszowy produkt, który nie znajdzie nie wiadomo jakiego szerokiego grona nabywców. Zupełnie nie jestem w stanie wyobrazić sobie tego, że gdybym teraz, załóżmy, zadał pytanie 100 losowym graczom, no to chociażby 5-10 powiedziałoby mi, że czeka z utęsknieniem na Xbox Rog Ally i będzie go kupować na premierę. Napiszcie właśnie, co wy o tym wszystkim myślicie, czy dla was ten pułap cenowy jest w jakikolwiek sposób akceptowalny, no czy znajdzie się ktoś, kto powie tak, ja jestem zdecydowany i kupuję na premierę. Ciekawi mnie właśnie wasza opinia, natomiast według mnie to jest zdecydowanie zbyt wysoki pułap i coś mi się wydaje, że z czasem zobaczymy dużego rodzaju promocję po prostu, bo ten sprzęt zwyczajnie nie będzie schodził z półek. Także piszcie, jakie jest wasze zdanie na temat chociażby ceny, ale też i możliwości Xbox Rog Ally, czy widzicie dla tego sprzętu jakąkolwiek przyszłość. Natomiast ode mnie to tyle w tym vlogu. Dzięki za uwagę i do usłyszenia już niebawem w kolejnych materiałach na moim kanale. Trzymajcie się.